Number One, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam moją piątą postać na 30 ranku. Tak, tak, moi drodzy, udało mi się, sam nie dowierzam, bo udało mi się wbić kolejną postać na 30 ranku. Wow, naprawdę, to poza tym moja najszybsza 30 ranga. Zaraz opowiem, gdzie to wbiłem i jak. Ogólnie tak, obecnie jak coś w to jeszcze nie wierzę. W sensie to mam to samo co z Szelką, co nie? Bo też tak w tym czasie mniej więcej tak wbicie, no to wiesz. Wiadomo, jeszcze nie jest to najlepsze, kurde, dla mnie. Tak się dziwnie czuję. To nowość, takie tysiaki wbijać. Na świecie ogólnie jakieś miejsce takie, no możecie tu zobaczyć, no zobaczyłem, że wkleję. A w Polsce jestem ósmy, no to chyba nic się nie zmieniło. Tak, a Szelką jak coś, jakby ktoś pytał, no to jestem 32, tu się spada, bo na początku wbiłem. Mój profil wygląda tak, mega wspaniale, możemy iść na dół, może nie aż tak. Tu po prawo macie 8-bita, 30 rank, moja pierwsza. Tu po lewo macie moją B, 30. A na górze macie po kolei, czyli Gale był później trzeci, Shelly czwarta, a Brock piąty. Tak, wbiłem, zacząłem to wbijać w piątek wieczorem. W piątek wieczorem bodajże zacząłem wbijać tak gdzieś o 20. Skończyłem 21, bo mapa się zmieniła. Tak, aha, jeszcze. Zacząłem to wbijać na duo. Okej. Zacząłem to wbijać na duo. Oczywiście nie z randomami. Miałem teama, chłopowi wbiłem jeszcze Leona na tysiaka, on mi pomógł z Brockiem, więc jesteśmy 1 do 1. I tak, na duo. Tak, tu wam się wyświetla ta mapa, która była w piątek wieczorem. To tak, to w godzinę wbiłem gdzieś tak od 850 do bodajże, no nie wiem, czy to było, nie, to było 925 i gdzieś tak ładnie to poszło. No i tak, przede wszystkim bardzo ważne, że wpadając na pomysł wbicia, to nie było nic zaplanowanego. Poza tym zawsze chciałem mieć Brocka. Dlaczego? Bo to jest moja main postać. Tą postacią byłem 30 top global w 2019 roku, jak była jesień. To było, no to było ten czas, ten Halloween. Tak, no to na tych duszkach wbiłem. Więc to jest mój main. Najlepsza postać według mnie. Dlatego się mega cieszę, że jest na 30 rangu. Nie pierwszy, ale jest. No i tak, najpierw wbiłem na tej mapie tyle pucharków, że tam chyba 70. Chciał sobie wbił tysiaka, później spróbowaliśmy jeszcze u niego inną postacią, Spike'iem grał. No i próbowaliśmy, spadliśmy, tam się mapa zmieniła, więc już przestaliśmy. Odstawiliśmy to na kolejny wieczór, czyli sobotni wieczór. O 21 zaczęliśmy i tu jest mega ważne. Zacząłem od 928 I to jest ta mapa. O, tutaj wam to mogę pokazać, nawet nie będę musiał wklejać. Na tej mapie. I na tej mapie wbiłem oczywiście 30 rank. Jak to szło? Oczywiście był live, wyświetla wam się stream, lepiej tak to brzmi. Na streamie, na którym planowałem to wbijać, wbijaliśmy. Wbijaliśmy do północy, czyli 3 godziny i wbiliśmy bodajże tylko 20 lub 30 pucharków, więc wbiłem 29 rank. Później go spadłem, no i stwierdziłem, że live'a, że streama zakończę i pójdę to wbijać już po prostu bez streama. Zakończyłem stream o północy, tak jak mówię, była blisko północ bodajże. No i dobra, 4 godziny live streama wypadły. No i zaczęliśmy wbijać to sami. Oczywiście gadaliśmy, mieliśmy komunikację, rozmawialiśmy sobie, więc było o wiele łatwiej. No i podczas wbijania traciliśmy cały czas, co nie, no ale wbijamy dalej, wbijamy, wbijamy i udało się. I no w końcu, ale to się udało dopiero o pierwszej 15 bodajże, pierwsza 15, pierwsza 20, więc strasznie długo siedzieliśmy. No i dobra, więc tak, zacznijmy od końca battleloga. No i tu jak widzicie, grał na tysiaku, ja grałem sobie dobijać, no i tak minus, był plus, plus, minus, plus, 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 minus, minus, tu tak plus, plus i oczywiście 7 jest plus za pierwszym, to też ciężkie, plus 6, no i w tym momencie tutaj tysiaka wbiłem. Jestem mega zadowolony oczywiście. Oczywiście teraz taki matchmaking to trochę takie 600, 700, 800, rzadko się zdarzało kiedy spotkać 1100. Jedynie kogo spotkaliśmy takiego mocniejszego to jest Navi Kubik, to oczywiście ten chłop, co ma 65 tysięcy, pewnie robił zadania po prostu na duo, <laughs> a ja się pociłem. Więc dobra, no i wbite. Replay zaraz pójdzie i przede wszystkim na duo teraz to wygląda tak, w sensie ja na duo nigdy nie wbijałem, dlatego nie wiem, czy to teraz dopiero zaczęło to tak wyglądać. Ale zaczęliśmy, tu całe są teamy, tak, dwa teamy wystarczą, nie teamujemy się w trzy teamy, więc po dwa teamy, ja jakiś team po prostu, wiecie o co chodzi. I po prostu tak to robiliśmy. No i tu jak widzicie od razu się steamowaliśmy z tym Spike'iem. No i dobra, i tu co się dzieje? Na dole jest walka, tutaj u góry na razie nic, dobra, no i tu już na środku oczywiście najlepiej. No oczywiście to jest nasz team, no i tutaj walczymy. Zobaczycie jak grałem. No i tak, na duo to jest moja pierwsza postać na 30, tak. I szczerze na duo, gdy masz dobrego teammate'a i przede wszystkim nie tylko ogarę musi być, tylko musi być spokojny, w sensie no chłop nie ma nerwów tak jak ja, ale no przecież nie odpuściliśmy. Chłop był dobry, chłop oczywiście pięknie się zwracał, nie było problemu, jeżeli chodzi o jakieś, wiecie, relacje, że jakiś toksik czy cokolwiek. I chłopa wyciągnąłem to tak mniej więcej tak, wpadłem na pomysł, że będę wbijał, będę to wbijał Na tej mapie, co była tam ta pierwsza. Tak pomyślałem, że o kurde, Brock by to był dobry, a zacząłem od 850, więc myślę sobie, no dobra, widzę, że ten chłop dużo gra teraz, bo chłop miał przerwę. No i myślę sobie, no dobra, wbija tysiaki, no to weźmy mu wbijmy i może mi. No dobra, no to napisałem do niego na privie, w sensie zaprosiłem go do lobby, bo nie wiedziałem, jak ma na Messengerze. No i dobra, no i zaczęliśmy wbijać. No i tak się to wzięło z tego pomysłu. Ja mu powiedziałem po prostu, że weźmy, zacznijmy bijać, bo fajnie by było. No dobra, znowu zostałem podjechany, tu chyba mój trzeci gadżet został wywalony. Niestety tym razem, no zdechłem. Trudno. No i dobra, no i teraz tak, jak to wygląda. Ci się steamowali z tymi, a my mieliśmy ich na początku z teamem, więc my liczyliśmy na pomoc z tej strony. I patrzcie, co się stało. Chłopy nas zdradziły. Wolały trzymać strony z tymi durnymi leonami, ale uf, Pamka myśli. Więc Pamka tam zajechała, ja oczywiście na chama już tam biję. No już się cieszyłem, tysiaka wbiłem na Brocku. Walimy się, już chłop kręci. Piękny mecz, oczywiście, że tak. Jestem bardzo zadowolony, że udało mi się to bić. Tak jak mówię, pierwszy raz na duo wbiłem. I w ogóle na 900 grałem. No i minus 10 za piąte miejsce, dosyć problematyczne to jest. No i dobra. No i chyba tyle w temacie. Dziękuję za oglądanie. Wpadajcie na Twitcha, bo tam może się dziać więcej takich rzeczy, bo teraz weszłem w duo, że się przed końcem sezonu. Dlatego mówię, że to jest mój najszybszy, bo wbiłem to dosłownie w jeden dzień. Bo to jest tak, piątek wieczór, a skończyłem niedziela o pierwszej w nocy. Więc no taki, nie wiem, jeden dzień i 5 godzin. Oczywiście męczyłem się te, nie wiem, 5 godzin siedzieliśmy razem na Discordzie, gadaliśmy. Tak mówię, poza streamem i ze streamem. No i trudno, długo, ale opłacało się. Jak widać, tysiaka mam jeszcze na koniec. Przede wszystkim moim marzeniem zawsze było, niewyobrażalnym marzeniem, już nawet 2 tygodnie temu mówiłem, że to jest niemożliwe, żeby mieć na profilu 2 tysiaki na początku. Nie, że ten Gale ma 950, tylko że tysiak praktyczny w jednym sezonie. Jeszcze jedna ciekawostka. Tak jak zawsze mówiłem, 1,30 rank na rok. Zawsze tak wiem. To zobaczycie, tam mówiłem to chyba przy Szelce i mówiłem to bodajże jeszcze to mówiłem przy Gale'u, że tutaj robię takie coś, że co roku jeden. No i właśnie widzicie, co się stało. Zrobiłem 3 30 rangi w ciągu zaledwie ponad miesiąca. Gdzieś miesiąc i tydzień będzie się zbliżał niedługo. Więc jestem mega zadowolony i dlatego obczaiłem jedno. Wbiłem 2 30 rangi, gdy miałem 12 lat, 2 30 rangi, gdy miałem 13 lat, teraz mam 14 lat i wbiłem jeden. Czyli 2 30 <laughs> rangi na każdy mój wiek. <laughs> Więc jeszcze jeden bym wbił. Spróbuję jeszcze Spike'a lub Byrona. Póki co kolejna mapa też jest dobra. No i dobra, zapraszam na Twitcha, zapraszam na aktywność. Dziękuję. Miłego popołudnia, bądź wieczoru. Pa, pa.